Dobra, gościu.
Dam, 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 darara, dam, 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 darara, dam, da, dam, darara.
Ta, na pyrę walony, no zobaczymy, co ty znalazłeś tam w ogóle.
Nie, nie.
Zapraszam, zapraszam na blisko. O!
O Jezu, nie, nie, nie!
Słuchajcie, trwa super epicki konkurs na A K Redline oraz dwa żywiołaki wody. Aby wziąć udział, wystarczy subować mnie oraz Endria oraz obserwować nasze Instagramy. A wyniki tego konkursu ujrzycie już na dwa tysiące widzów na tym oto kanale. Hej, z tej strony Rost, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym oto filmie gramy w nowy tryb The Binding of Isaac. Dajcie znać na dole w komentarzu, jaki kolejny nowy tryb chcecie zobaczyć w naszej grze, w naszym C S G O. Także piszcie na przykład nazwę gry, jaką chcecie zobaczyć lub inne pomysły. A ze mną jest dzisiaj Endriu.
Elo, elo, wbijam tutaj w beat, lecę a kapelę, bo zostawiacie lajki dziś, zostaw koła bracie, suba, zostaw dzwona, nie będzie tutaj jakichś dziwnych, coś tam, bo zobacz, yo, yo, elo, to jest Andrew, wbijałem w beat, siema,
Yo, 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 elo! Z tej strony Endriu, ze mną jest Rościk, to znaczy na odwrót.
Tości, Elowina!
<laughs> To znaczy na odwrót i generalnie łapeczki zostawiajcie, suby strzelajcie, a my lecimy, lecimy z odcinkiem, także zmieniaj drużynę, Endriu.
Tak, dokładnie. Ja się boję, ja się boję.
Masz cztery sekundy na zmianę drużyny, trzy sekundy, dwa, jeden, zero, halo, bot, bot kick, kurde.
Już, już. Ale o co w tym chodzi, Kasper?
The Binding of Isaac, The Binding of Isaac.
O co w tym chodzi? Ale ja nie wiem, o co chodzi, o co chodzi?
Biegasz po mapie, masz y, tam mapę, widzisz lewy górny róg? To masz mapę, tam masz różne supermoce, różne bronie na mapie możesz znaleźć, także życzę ci powodzenia.
Widzę. I co ja mam zrobić? Skakać?
Tak, musisz skakać, zdobyć broń, tu ogólnie na mapie są różne...
Ja spadłem gdzieś, chyba zginąłem.
<laughs> jeden zero, także po naszej stronie wynik, kochani.
<laughs> Powiedziałem, skakać w dziury, to skaczę w dziury, no. Nie wiedziałem, o co chodzi.
<laughs> Nie w dziury, tylko na mapie masz y, itemy, które możesz zbierać.
Aha! I co ja później z nim mogę zrobić, bo ja nie zobaczyłem.
No zabić mnie! To jest walka.
Ale dobra, to ja cię i na napyry walić, chłopie, ty.
Są skrzynki, które się otwiera jak coś.
Okej. Ej, mam coś!
Dobra, ja, ja też mam.
Ej, bez kitu! Ale jesteś na pyry walony, chłopie.
U, dobra. Gościu, ta, na pyrę walony, no zobaczymy, co ty znalazłeś tam w ogóle.
Dam, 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 darara, dam, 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 darara, dam, da, dam, darara. Mam, chłopie, Wida.
Dobra, ja gościu cię szukam. To jest taki trochę labirynt i są różne rzeczy na mapie, tak jakby bonusy. No tak jak w The Binding of Isaac było. Odwrócony krzyż. Kur... Kuwa mać! Odwrócony krzyż mi zdjął sześćdziesiąt H P!
Ten odwrócony to chyba przeklęty zbyt bardzo ostatnio, co?
No, zdjął mi sześćdziesiąt H P, gościu. Prawie zginąłem.
Gdzie jesteś, Izaku?
Ym, generalnie to teraz ciebie szukam, także Endriu. O, dobra. O, PogChamping, widzowie, PogChamping.
A wiesz, że Izak, wiesz, że Izak nigdy nie wygrywa, tylko Endriu wygrywa.
PogChamping, ziomek, ty nawet nie wiesz, co ja tu odnalazłem.
Ta, pokrzampi?
Taki totalny PogChamp, że rzucam smoka i weź go szukaj.
Rościk niebieski zadymiarz.
Powiedz, czy widzisz smoka. Taki smoke, który namierzy nas. Widzisz tego smoka?
Mm-mm.
Nie widzisz smoka? Dobra, gościu, żeby nie przedłużać, dawaj na środek mapy.
Mm-mm.
Dawaj na środek mapy.
Mhm.
Idziemy się walić na pyrki. Na środek mapy.
Dobra.
Także uh, skok życia, guys.
Idę na środek mapy.
Skok życia tu był robiony.
Mhm.
Idę na środek mapy.
Środek mapy. Dobra.
Idę.
Ja już tutaj szukam Andrew. Dobra, Andrew.
Idę na środek mapy.
Andrew, walićmy, walimy cię, walimy cię.
Co? Tak, tak, walimy się, walimy się, tak.
O, dobra, dobra. Jest krzyż tym razem, tym razem do góry był. Dobry krzyż, także ten krzyż jest na plusik.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jest środek mapy? Ja jestem...
Środek mapy!
Ja jestem słaby z geografii.
Środek mapy.
Gdzie jest środek mapy? Co to jest środek?
Środek mapy, taki kwadrat wielki.
Co to jest środek?
Taki wielki kwadrat, ziomek.
A jak wygląda rąb?
Jak wygląda rąb. Weź, gościu, taki wielki, wielki kwadracik, chodź tam.
Ale czemu się boisz? Ja do ciebie przyjdę. Za chwilę będę.
No gościu, weź cię nie kamp, bo tutaj...
Szukam ciebie.
Ja ciebie też. O, widzimy się. Jaka muzyka! Co jest, gościu? No nie! No nie, gościu z igla mnie zabił, miałem kałacha. Ale tu jest...
Sasito! Ej, bo ja to wyrzuciłem.
Aj, ale tu jest tak ciemno totalnie, że hej. Tu jest tak ciemno.
A bo mi ogólnie muzyka jakaś gra.
No, słyszałem tę muzykę, to jest muzyka ostatecznej walki.
A, ta, a, ta, a ja mogę to wywalić, czy nie mogę tego wywalić?
Co? Ale co wywalić?
No bronie wszystkie wyrzuciłem, one same się resetują, czy nie?
Co rundę masz, y, tracisz wszystkie bronie.
A, to dobrze wywaliłem, bo chciałem się poprokać, że wyrzuciłem swoje zajebiste bronie.
<laughs>
Chłopie, miałem snajperkę wartą trzydzieści tysięcy dolarów.
Dobra, dawaj, robimy co rundę coś takiego, gościu, że lecimy na środek mapy.
No. Dobra, ja już mogę lecieć.
No ja tutaj zaraz lecę, tylko otwieram boksa.
Spadłem.
Łatwo! Dobra, kochani, kochani, dwa jeden, dwa jeden.
<laughs> Ej, dobra.
dwa jeden, <laughs> essa, tak to się robi.
Dobra, piję. Ja się napiję energetyka i możemy lecieć dalej.
Andrzejka. No dobra, pijesz tego energola, ja tutaj bez żadnych wspomagaczy ci tu pokonam. Także ja nie potrzebuję żadnych siorbów, o normalnie kostkę zdobyłem, gościu, ty już jesteś robiony.
Jak ja kostkę biorę, to... Ja mam teraz smoka, ni? Dobra, mogę bo ja nie wiedziałem, o co chodzi w tym tripie, ja się bałem, widzowie, że ja tu dzwonię, to ja mam już...
Normalnie. <laughs> Ja się bałem. Dobra, uwaga, wjeżdżam na Enderu. Enderu, gdzie ty... O! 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 Kurde! No nie, no nie. A!
No chyba!
Jest! dwadzieścia H P! Porobiony! Mi się Endria, kurde!
No! sto dwadzieścia sześć!
sto dwadzieścia sześć, no ja miałem sto pięćdziesiąt.
Co jest? Co jest?
<laughs> sto pięćdziesiąt miałem, gościu.
Co jest? Ta gra jest oszukana!
Znalazłem życie.
Nie no, rost, rost, bo ja mam lagi, musicie powtórzyć w tym meczu.
Znalazłem zwiększenie życia. Ta, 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 chciałbyś, chciałbyś.
<laughs> Walimy powtórkę, ni?
Chciałbyś. No, rozwaliłem skrzynkę, waliłem w nią full... Ej, jednak bronie zostają, więc no, zjebałeś wtedy, co wywaliłeś bronię.
No, to czemu mówisz?
<laughs>
Nie mów takich brzydkich słów, a ty brzydki człowieku!
No dobrze, przepraszam.
Ble, ble!
Jezu, ja walę, walę, walę w tego boksa, co nie?
W co walisz?
W boksa walę, co nie?
Co walisz? Nie wal tyle, bo ci się odwali.
To się otworzy. O, gościu! Otworzyłem drzwi.
O nie! Otworzony, nie, odwrócony krzyż! Idę stąd, nie, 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 nie. Ja nic nie mam.
E, tu jest jakaś pułapka ewidentnie.
Ja nic nie mam. Rącznik kości.
Tu też jest ewidentnie pułapka. No ja mam to co ostatnio, także...
Tost. Ratuj mnie.
Zapraszam, zapraszam na blisko. O!
O Jezu, nie, nie, nie!
No, no nie!
Jezu, Jezu, Jezu!
No nie! No nie! Porobił mnie.
Matko Bosko Przeświętsza!
<laughs>
Przestraszyłem się!
Gościu, jak coś, gramy do pięciu, tak mówię od razu, informuję.
Co? No nie!
Tak, gramy do pięciu, bo nie ma co dłużej. Tego boksa nie otworzę.
Ej, bo pewnie zostają ogólnie, to jest jakiś, nie wiem, ty.
No, gramy do pięciu.
We, on miał, on miał widzowie w króla zrobił.
Ogólnie widzowie, piszcie na dole, jaką kolejną minigrę chcecie, jaką grę w naszym C S-ie chcecie, żebyśmy obczajeli.
Minecraft C S G O.
Minecraft C S G O będzie chowany, ale to na dniach. Ale też Minecraft nowy tryb też może zrobimy, także wyczekujcie, wyczekujcie.
O, no.
Chowany będzie z, epi- z ekipką, więc no.
Jest bardzo, są bardzo fajne mapki parkour, są bardzo fajne mapki parkour w C S G O.
Też, też parkury mogą być, także wyczekujcie różnych fajnych gier.
Tak.
No i piszcie na dole, co najbardziej chcecie, co najbardziej chcecie.
A jakie skiny?
No i pamiętajcie, że jest konkurs do wygrania, są skiny, kochani. Także o tym też pamiętajcie.
Mhm.
Dobra, otwieramy to.
Ja biorę udział, ja biorę udział, też wierzcie.
Właśnie Andrew bierze udział, więc wy nie weźmiecie udziału. No nie bądźcie gorsi od Andrew, bierzcie udział.
Co, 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 ja jestem gorszy? Co, co, co?
No właśnie, nie bądźcie gorsi od Andrew, bo on bierze udział, a wy?
Ej, bo mi telefon świruje.
No wy właśnie, bierzcie udział. Dobra, otwieramy boksa.
My też bierzemy, rośki.
Pa, kurde, w boksie był mag, a co miałem w ręku maga? No super, dropy. Super, wspaniale.
Ej, gdzie jesteś?
Ja?
O.
Wiesz co, ja idę na litanię do Świętego Krzyża. <laughs> Także wyczekuj mnie tam.
Dobra, ja lubię te, ja lubię te krzyże jednak, nie?
Dobra, Jezu, Bóg tutaj mi pomógł.
Ej, słyszałem to, słyszałem to! Słyszałem to!
<laughs> Święty Krzyż pomógł, gościu.
Chopie, walimy pyrę, sto pięćdziesiąt versus sto pięćdziesiąt. To telefon mi świruje, no nie odwalaj, no!
O, gościu! Gościu! Teraz jesteś walony! Gdzie jesteś? Chodź tu.
Trzeba, poczekaj chwilę, bo mi telefon świruje, będzie miał to na
No niech ci świruje, niech ci świruje tam telefon. Każde usprawiedliwienie jest dobre.
Ale nie, bo powiadomienia nawala. Nie, poczekaj trzydzieści sekund, utniesz to, poczekaj chwilę.
No, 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 no.
Nie no, serio ci mówię, w to co ty
No, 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 no. Ja tutaj Świętego Krzyża nie. Święty Krzyż, znaczy ten przeklęty krzyż.
Dobra. Będziesz miał, będziesz miał telefon powiadomienia przez chwilę, bo nie pamiętam jaki miałem pin, kod PIN i puk.
<laughs> Gościu, przypominam ci, że ten krzyż, co nie?
<laughs>
Ten krzyż, yy, ten yy, złowrogi krzyż daje Negewa, więc no, warto z niego korzystać.
No. To są, to są powiadomienia o subskrypcjach waszych, które zostawiacie na kanale Rost oczywiście.
No, widzicie, tak szybko suby strzelacie, że aż telefon nie wyrabia.
Tak, tak.
<laughs> Dobra. Gdzie ty jesteś?
Hopę, hopę, hopę. Mam M cztery, mam M cztery, chodź paruwo.
O, mam cię na minimapie. Gościu, gościu, no dajesz, paruwo.
Jesteś na pyry walony teraz.
Gościu, gościu. Gościu, ja tu cię robię. Nie widzę, jak cię strzelam.
Chodź tu.
No nie, gościu.
E, Stasito!
Gościu. S, sito, ta, ta, ta jest trzy trzy, ale ogólnie na tej mapie jest fest ciemno.
Łatwo, łatwo, mamusiu! Strasznie. Z tym się zgodzę.
Ta, i ta muzyka jest taka, że głowę rozwala. Strasznie głośno, ale dobra.
Tak, tak, prawda.
Przeżyjecie to, mam nadzieję, widzowie.
Rost wcale nie kłamie, że w dupę dostaje.
Ten, t, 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 t. Ej, widzowie, widzowie, mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, bo ja to robię, ja ryzykuję tutaj dla was.
A, tak. No, patrz, jak oni te suby zostawiają, to się to odwala.
Pa, przeżyłem. No! Widzowie, za słabo, za słabo subujecie, za słabo lajkujecie, no co to jest?
Wirusy.
Widzicie ten drop?
Zginąłeś?
No nie, ale dostałem wabika, wykonałem skok śmierci.
Aha, myślałem, że zginąłeś. O ja cię, ale szkoda.
No nie, i teraz smoka.
Chłopie, ale będziesz miał heada walonego, nie?
No gościu, tej broni znaleźć nie mogę dobrej.
Tak, będziesz miał chłopę walonie, walone głowy, że to będzie masakra, nie? Ja ci mówię.
Tak, chciałbyś, chciałbyś. Dobra, dawajcie mi coś. No nie, no co za, co za beznadzieja.
Ale ty na shifcie chodzisz, on jest oszukany, widzowie, on na shifcie chodzi.
Postarajcie się lepiej. Ja biegam, kurde, na tym. O, na speedzie.
Na shifcie chodzisz.
Na speedzie biegam.
Na shifcie chodzisz.
T, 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 t.
Napiszcie Rost yy, boi się.
Ta, t, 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 gościu, sam się boisz.
I Rost szybkie serduszko.
Sam się boisz. Dobra, dobra. Powiem ci, Andrew, tak. Dawaj na środek.
Ale ja wiem, gdzie ty jesteś, chłopie. Ja wiem, gdzie ty jesteś.
Dawaj na środek, dawaj na środek. My tutaj lecimy do ciebie.
Dobrze.
Lecimy. Uwaga.
Gdzie jesteś, Tościk?
Ja na środku. Już pod środek podchodzę.
W którym środku? Bo są dwa.
E, tym od mojej strony.
Czy twoje, czy który?
No od mojej, od C T R S P, lol.
Przyjrzałem C T R S P.
E, Terror S P, cicho. O! No gościu, jak ty kampiłeś? Jak ty kampiłeś?
<laughs>
Gdzie jestem, gdzie jestem? A ten kampi tam na środku.
A kurde.
Dobra, dobra, no, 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 no.
Porobiony! Ale nie, czasem się resetują te bronie akurat, nie?
Dobra. E, no tak, chyba zależy od rundy, albo zależy od itemu, który zdobędziesz, no.
Mhm. No, na przykład miałem czwórkę, to mi czwórkę jeszcze zabrało, nie?
No to dziwne, dziwne. Dobra, ja tam nie idę, bo ostatnio tam ryzykowałem i był wabik, także no, granie warta świeczki. E, polećmy sobie teraz tutaj i otwórzmy te drzwi mołotowem.
Kolejny sub.
Mołotow odwalony. E, bierzemy tego boksa i dostajemy super, super broń. Totalnie, nie no. Takie słabe bronie dostaję.
Czy ty to słyszysz, jak widzowie twoi zostawiają ci suba na kanale? Zawsze mam powiadomienie.
Ta, znowu mam digielka, a ty?
Kurde, ja ci powiem, że ja jestem tak zaopatrzony. No patrz, kolejnego zostawili. No znowu!
Jak kurde spamy.
Co się dzieje, ty?
Dobra, ogar telefon, Andrew. Bo mi będą pisali ogar telefon.
No to mówię ci, że musisz dać mi chwilę.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, ja go wyłączę może, co?
Ja już cię idę szukać.
Ja nie wiem, jak się wyłącza.
Ja idę cię szukać teraz. Mam czas. Uff.
No bo ja nie mogę tego wyciszyć.
Szybko. Szybko znaleźć Andrew.
Dobra, daję telefon na łóżko.
Challenge.
Jak będzie słać, to mów.
Mhm, mhm.
Jak będzie słać, to mów.
Mhm, mhm. No nie! Gościu odpalony! No nie, na daleko mi znowu zaczął strzelać.
Dobra, wygrałem.
Ja tu znowu go szukam.
Uuu.
Nie zginął.
Ej, nie zginąłem.
Odporny na nejdy. Jaki gościu?
O.
<laughs> Od tego ginie. Od tego ginie. Co to było? pięć trzy, dobra, dawaj ostatnią rundę taką, wiesz, finalną.
Ej, oszukany, oszukany.
Finalną, finalną. Do sześciu zagrajmy.
A za chwilę, a za chwilę będzie pięć cztery, będzie, ej, dobra, jeszcze jedną, jeszcze jedną, finalną, finalną.
Nie, do sześciu, do sześciu. Do sześciu zagrajmy.
<laughs>
Do sześciu zagrajmy, że było...
Nie no!
No taka runda, no dasz mi, powiesz, że dasz, co nie?
No, słuchaj czy nie?
No, nie słychać. Do sześciu dasz mi, co nie, Andrew?
W telefonie słychać już? Dobra. Tak, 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 dam ci wygrać, Rościk, tak.
Dobrze.
Zawsze, zawsze dawałem mu wygrywać, więc
<laughs> Wygrać, wygrać, ta jasne, jasne. Dobra, ale nie, do sześciu, do sześciu.
dam mu wygrać, żeby nie czuł się gorszy. Dobrze, Rościk, zagramy do dwudziestu pięciu.
<gasps> W tym miejscu można takie odjazdowe rzeczy robić. <gasps>
Może skakać na przykład, nie? I może na przykład skoczyć w dziurę i się zabić, też polecam.
Dobra. Ende, Andrew, Andrew.
Tak, Rościk.
Gdzie ty jesteś? Chodź na środek mapy, zapraszam.
Ty, Rościk, chodź na środek mapy, bo mam telefon do ciebie, chodź na chwilę.
Mhm.
Chodź na chwilę, nie, serio ci mówię, daj chodź na środek, mam telefon do ciebie, naprawdę nie zabiję cię, chodź.
Mhm. Mhm. Chodź pod leczenie, chodź pod leczenie.
Dobra, jestem.
E, drugi środek, twój środek.
Mój środek jest na swoim środku.
No to nie widzę cię. To drugi środek w takim wypadku. Nie ten.
Drugi środek?
Tak, drugi, drugi. Bo jestem przy leczeniu, przy leczeniu, tylko drugim.
Gdzie jest ten drugi środek?
Są dwa leczenia na mapie.
Co się dzieje na tej mapie? Ona taka wielka jest?
No, no, ona jest taka wielka.
I co ten By Isaac czy jakoś tak, to tak wygląda ta gierka?
No, no tam się przechodzi takie poziomy.
Ale nudne to, wolę Minecrafta, Minecraft lepszy.
<laughs> Minecraft lepszy. Co ty, gościu?
Yy, dobra, poczekaj, mam E cztery.
No, dawaj do mnie, dawaj, Andrew. Dawaj, chodź tu.
Dobra, możemy się fajtować jednak, już nie ma telefonu.
No, chodź, Andrew, chodź, Andrew, no, zapraszam cię. Zapraszam cię, Andrew, do mnie. O, widzę Mołotowa. No, chodź do mnie. Kurde! No nie! No nie, no przeżył to drań! sto czterdzieści dwa za wupy!
Essa Cito!
sto czterdzieści dwa za wupy, dobra, wygrałeś to. A więc co, w tym filmie to było na tyle.
Jestem najlepszy.
Jak The Binding of Isaac wam się podobał, to pamiętajcie o łapce w górze. Jak jesteście nowi na kanale, to strzelajcie suba, no i piszcie na dole, jaki kolejny tryb. Także, Andrew, pożegnaj się.
Yo, yo, mordeczko, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się spodobał, zostaw tutaj łapkę i subika. Napisz w komentarzu Rościk tościk, a tościk ci przypnie serduszko. Jest akapella i lecimy się pożegnać. Z fartem, mordo.
Także trzymajcie się, no i hej! <laughs> Do dziury!
Elo!
Dobra, papa. Pa. <laughs>
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear?